Siemanko, nie wiem jak dla Was, dla mnie sobota to dzień często albo planowania, albo majsterkowania. I stoję właśnie przed naszą wędzarnią, naszą pierwszą wędzarnią dwuwózkową, która została na naszym starym zakładzie. A właśnie nie powiedziałem Wam. Jesteśmy na naszym starym zakładzie. O, zobaczcie, lampa wisi, bałagan mega. Wyprowadziliśmy się, a jeszcze nie posprzątaliśmy. Tu stary kocioł nasz, z którym też trzeba zrobić porządek. No ale słuchajcie, stoję przed wędzarnią i jest plan, żeby w styczniu ją przenieść i od razu też przerobić, bo jak widzicie, to tak wygląda. Tu już trochę rzeczy jest pozdejmowanych. Jeszcze nam elektronika została, ale już palnik wyjęty, bo to była wędzarnia na olej opałowy, a będę chciał przerobić na parę. I wpadłem na pomysł, że Wam to wszystko pokażę od początku do końca, jak to będę robił.